Cześć, wiecie, jaki mam dzisiaj dzień? 14. Nie są to walentynki. Jest to 14 listopada i jest to bardzo ważna data dla jednego z producentów sprzętu komputerowego, a mianowicie firmy Adata i jej marki XPG. Dzisiaj jest światowa premiera ich właśnie sprzętów. Wchodzą z takim czystym hardwarem, można tak to nazwać. Są to takie podzespoły jak chłodzenie AIO, zasilacze oraz obudowy komputerowe. Zapraszam. Komponentem, który Was bardziej zainteresuje i również mnie, są to zasilacze. Do mnie dotarł zasilacz o mocy 850 W z 10-letnią gwarancją. No i tak zastanówmy się, który producent daje 10 lat gwarancji. Seasonic, Corsair i kto jeszcze? Ewentualnie Thermaltake. Czyli są to platformy albo Seasonica, albo CWT. No i właśnie, jak myślicie, która jest tutaj w środku? No właśnie, rozbierzemy i dowiemy się. Ale zanim do tego dojdzie, zobaczmy, co jest w środku i co ten zasilacz nam jeszcze oferuje. Co prawda certyfikat 80 plus Gold, czyli sprawność około 90-92% w zależności od napięcia zasilającego. U nas to będzie przy 230 V na pewno około 92% albo nawet więcej. Ponadto nie ma pracy półpasywnej, czyli Seasonic chyba raczej nam odpada, prawda? Chociaż Corsair też ma, ale akurat nie w tym modelu. 850 W, która jest cała dostępna na linii 12 V. Linie 5 i 3,3 oferują po 22 ampery i maksymalna obciążalność 120 W. Tutaj macie sobie wszystko zobaczyć, co mamy na pudełku, co nam tutaj marketingowo jeszcze opowiadamy. Oczywiście pakiet zabezpieczeń, wszystkie japońskie kondensatory do 105 stopni. Także no cóż, ciekawe. Zobaczmy, co mamy w środku w takim razie, bo to jest bardziej ciekawsze. No cóż, jakieś naklejeczki, manual, pianka. Wyrzucamy. Folia bąbelkowa. Tutaj mamy zawinięty zasilacz. Warto dodać to, że jest to zasilacz jak na swoją moc w obudowie, która ma 140 mm długości, głębokości, czy jak tam kto woli. Generalnie jest to dobra nowina, ponieważ zmieści nam się nawet do mniejszych obudów, a tym bardziej, że jest to zasilacz całkowicie modularny, także będzie więcej miejsca na te kable. Zasilacz bardzo podobny do Silentium, bardzo podobny do Seasonica. Proste linie, na środku logo z naklejeczką. Taki mamy front, czyli siatka na kształt plastra miodu, włącznik zasilania oraz złącze gniazdo do wtyku do kabla. Tak, tutaj mamy, na spodzie mamy tabliczkę znamionową, podstawowe informacje, certyfikaty bezpieczeństwa, CE, CB, FC, jakieś tam jeszcze inne, które w zasadzie kogo to obchodzi. Obok jedynie Unię Europejską jakieś przepisy. No cóż, boki, mamy przetłoczenia, naklejeczka, tak samo jest z drugiej strony. Co mogę powiedzieć od razu, no trochę ta blacha jest słaba, trochę cienka, no ale cóż, zobaczymy, co tam dalej. Cena, o cenie powiem na końcu, prawda? Dobrze, zobaczmy, co mamy dalej. Dalej mamy o taką sporą, ciężką torbę z kablami. Tu jeszcze mamy 4 śrubeczki, żelek wchłaniający wilgoć. Tak, tam są takie kuleczki żelowe, które pochłaniają wilgoć. Pudełko wyrzucamy. Dobrze, torba z logiem XPG. Co my tutaj mamy? Kabel. Kabel, ale złącze, no nie jest to złącze, które użyjemy w Polsce niestety. Kabel jest dość gruby, 3 razy 16 AWG, czyli 1,3 mm kwadrat. Czyli ok, bo z reguły jest to 3 razy 0,75. Także ok, jak najbardziej. Dość adekwatne do mocy, 850 W. Kable wyciągniemy wszystkie. Nie wiem, czy będzie tak wszystkie widać tutaj. Co my tutaj mamy i jakie te kable są. Główny kabel widzę, że już jest sztywny, więc jest to na pewno 16 AWG, także gruby, bardzo dobrze. No, wtyki nie są złocone niestety. Jest w oplocie. I wiecie co, to jest dobra informacja. Mimo tego, że większość kabli lubimy, jak jest w wygodnych taśmach, o tyle powiem, że jeżeli to jest oplot, to jest to lepiej się układa w obudowach, bo wtedy mamy 4 czy tam 5 wiązek po 4, po 5 kabli i po prostu to się tylko plącze, zawija, blokuje w obudowie, więc są tylko same problemy z tego tytułu. Tak z doświadczenia wam powiem. Kabelek SATA. Kabelki nie są takie miękkie jak w Silentium na przykład. To wam powiem. Są takie dość sztywniejsze, ale myślę, że nie będzie problemu z ich ułożeniem. Jeżeli je ściśniemy, to o, zapamiętają ten nasze ułożenie, tak? Czyli jeden kabelek SATA, 4 złącza. Tutaj mamy następny kabel PCI Express, drugi jest również 8 pin PCI Express, ten jest 6 pin PCI Express, 6 plus 2, 6 plus 2 dwa razy i ten też, czyli mam 4 złącza PCI Express, kolejny SATA, Tutaj mamy jeden EPS 8-pinowy, drugi EPS 8-pinowy, czyli powiem Wam tak, no powyżej 750 W jednak powinny znajdować się dwa kable EPS 8 pin. I tak to z reguły jest, chociaż nie wszyscy producenci lubią go tak dodać. O, mamy jeszcze jeden kabelek PCI Express pojedynczy. W zasadzie jest to bardzo fajne rozwiązanie, tylko szkoda, że kable PCI Express nie są akurat taśmowe, tylko są w oplocie. Niestety są dość sztywne, niestety albo stety, bo jest to jednak kabel 16 AWG, czyli grubszy. Grubszy kabel oznacza to, że może płynąć tym przewodem większy prąd, więc kabel się nie będzie przegrzewał, więc tylko same plusy z tego tytułu. Kolejny kabelek, mamy 3, 4 złącza Molex i jeszcze jeden SATA, 4 złącze SATA. O, jeszcze jeden PCI Express, czyli tak naprawdę mamy PCI Express, mamy 4, 6 złącz, 6 złączy PCI Express, czyli możemy podłączyć dwie bardzo mocne karty graficzne z zasilaniem 3 razy 8 pin. Grubo. Nie wiem, czy 852 na to starczy, podejrzewam, że nie, ale okej. No cóż, kabelki sobie zostawiamy. No i co? Ja rozkręcam zasilacz i zaraz zobaczymy, co tam jest w środku. Bierzemy śrubokręcik i lecimy. Jedna śrubeczka, druga śrubeczka. Na śrubkach nie ma plomb, co prawda. Nie jest to wersja jakaś recenzencka, nie ma dlatego żadnych naklejeczek blokujących przed otworzeniem. O, będzie go ciężko może rozebrać. Nawet, że to puściło, coś go tam trzyma. O, puściło. Ok, jest. Rozłożyliśmy zasilacz. Sobie tylko włączę wentylator. No cóż wam powiem. Powiem wam, że ta blacha, no, jest cienka. Cienka blacha. Ona się tutaj odkształca. No niestety, no w tej klasie powinniśmy oczekiwać troszkę więcej. Jak myślicie, co to jest za wnętrze? No niestety nie jest to Seasonic, jakby niektóre osoby się mogły spodziewać. Ale nie jest to zła platforma. Producentem OM, czyli takim rzeczywistym producentem tego zasilacza jest firma CWT. Także Bardzo dobra marka, bardzo dobry producent. On na przykład robi zasilacze dla Korsarza serii RM. Przyjrzyjmy się. Sekcja filtrowania. Mamy tutaj już dwa kondensator CX na wtyku zasilania, dwa niebieskie dyskowe Y, dodatkowo dwa Y kolejne na głównym laminacie, dwie ceweczki, kolejny CX, warystor i bezpiecznik rurkowy. Dwa mostki prostownicze chłodzone dedykowanym radiatorem, cewka PFC, tutaj mamy przekaźniczek i termistor NTC od prądów rozruchowych. Tutaj mamy radiator od elementów sekcji PFC, czyli aktywnej korekcji mocy. Kondensator oczywiście japoński, Chemicona, seria KMZ. Tutaj mamy, jest takie, są ceweczki, kondensatory. To jest właśnie sekcja rezonansowa. Tutaj mamy kontroler na takim dedykowanym laminacie LLC. Główny transformator. Tu mamy transformator jego linii 5 VSB. Sekcja prostowania jest na tym laminacie, nie tak jak w niektórych nowych zasilaczach, że mamy na rewersie laminatu. Mamy od tego dedykowany laminacik, tam właśnie znajdują się tranzystory, które generują linię 12 V. To zasila płytkę DC-DC, która też jest pionowo lutowana do głównego laminatu. Też tutaj znajdziemy kondensatory japońskiej produkcji. Są to FP Capsy aluminiowo i jeszcze aluminiowo-polimerowe oraz chemikony. Do tego mamy tu jeszcze dwa kondensatory Nihikona, tak, Nihikona i dodatkowe kondensatory jeszcze na panelu złącz modularnych. Także wygląda to bardzo dobrze. Nie ma tu się czego przyczepić poza jakością blachy. Za chłodzenie zasilacza odpowiada 120 mm wentylator marki Onghua z łożyskiem FDB, także żywotność i jego kultura pracy powinna być na bardzo dobrym poziomie. Pobór prądu to 0,58 A. Czas podsumować to, co zobaczyliśmy przed chwileczką. Powiem tak, z zewnątrz wypada to bardzo fajnie. Kompaktowe wymiary, 140 mm w całkowicie modularnym zasilaczu. To jest akurat zaleta. Kolejną zaletą jest to, że elektronika jest naprawdę wysokiej jakości. Wszystkie kondensatory mamy japońskie. Chemicon, Rubicon, kondensatory aluminiowo-polimerowe. Niestety nie mamy półpasywnego chłodzenia, niestety blacha nie jest za dobrej jakości. I co jeszcze jest fajne i niefajne?
To jest właśnie taka jedna kwestia z okablowaniem. Cieszy mnie, że producent zastosował bardzo fajne, różnorodne kablowanie. Okablowanie mamy dużo, mamy dużo złącz PCI Express, bo 6 złączy, 6 plus 2 pin, dwa kable EPS 8-pinowe, ale te wysokoprądowe kable do karty graficznej, do płyty głównej są wykonane z przewodów 16 AWG, czyli grubych. To jest duża zaleta. Minusem jest to dla mnie, że kable PCI Express oraz EPS nie są wykonane w formie płaskich taśm. Jest na tym oplot. Oczywiście jest wysokiej jakości, jednak ja bym tutaj widział płaskie taśmy. Także to taki mały minus. Nie znam jeszcze ceny tego zasilacza. Na pewno wy oglądając ten materiał, na pewno tą cenę będziecie znać. Pod filmem jest link, który doprowadzi Was do sklepu. Tam też będzie aktualna cena. No cóż, zobaczymy, jak się to zachowa ten zasilacz podczas testów, jak wypadnie kultura pracy, jak wypadnie sprawność, jakość napięć. No cóż, także zobaczymy za kilka dni, a ja zapraszam do kolejnego filmu.